Dom rekolekcyjny Błogosławionej Karoliny w Rzeszowie na Przybyszówce to miejsce, które od wielu lat służy młodzieży z tej parafii, ale także tej zrzeszającej się w różnych ruchach i stowarzyszeniach naszej diecezji. To miejsce tworzy przestrzeń do podejmowania przez młodych wielu pięknych inicjatyw.
Chcąc sprawić, by był bardziej bezpieczny, funkcjonalny i sprostał wymaganiom młodzieży, powstała konieczność przeprowadzenia generalnego remontu.
Pierwszy etap będzie obejmował remont przyziemia i parteru. A nie, czekaj. To już za nami. Tak, dzięki Wam i wsparciu wielu firm zakończyliśmy pierwszy etap zbiórki. Wspomogło nas już ponad 250 osób i instytucji, a firm, które pomogły przy remoncie, jest po prostu mnóstwo.
Umożliwiło to rozpoczęcie funkcjonowania Dziennego Domu Pomocy dla Seniorów i realizację wielu innych wydarzeń. Otwarte serca darczyńców otworzyły nas na nowe możliwości.
Ale czy to koniec z remontem?
Dzięki naszej wspólnej pracy i wielkim sercom ludzi wokół wchodzimy poziom wyżej, a konkretnie na poddasze. Choć tak wiele już za nami, to bez waszego wsparcia nie damy rady. Stawiane teraz ściany działowe wbrew pozorom mają nas łączyć, nie dzielić. Chcemy, aby każdy w naszym domu mógł znaleźć swoje komfortowe miejsce.
Stworzenie wygodnych pokoi z łazienkami to cel do zrealizowania na tym poziomie. Potrzebne nam zatem finansowanie na wylewki, płytki, ogrzewanie, ściany i oczywiście meble.
Ze względu na drugi etap remontu zbieramy 150 tysięcy złotych. Ale czy to dużo?
Z jednej strony to ogrom pieniędzy, ale w praktyce nie dasz rady za to kupić nawet najtańszego Lamborghini.
Ale po co ci Lamborghini, skoro wspólnie równie szybko możemy rozpędzić się do setki?
Wesprzeć remont poddasza możesz aż na 4 sposoby. Zbiórka poziom wyżej, e-budowa, darowizna na konto lub przekazanie 1% podatku na KSM. Linki do wszystkiego w opisie.
Wejdź z nami na poziom wyżej i pomóż nam stworzyć dom dla młodzieży, która od życia chce czegoś więcej.
Psst, już wkrótce więcej możliwości, by żyć na wyższym poziomie.